Dotarliśmy właśnie do centrum Kiszyniowa i zaraz się wybieramy na kolejny autobus do Naddniestrza. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na granicy mołdawsko-naddniestrzańskiej.
Na foto no nothing, no.
O! Very good, okay?
Ты что, пьяный, что ли, или что? Да не пьяный.
Ale jest klimat. Moi drodzy, myśleliśmy, że to będzie szybki szpil ten przejazd. Widać, że im się po prostu nie spieszy. Pracują po prostu na godzinę. No i takim czymś właśnie, moi drodzy, zaraz będziemy jechać.
Dawaj, bierzemy półtora litra.
No i weźmiemy sobie dwie, wypijemy i będzie fajnie. To jest tak zwany pas chlebowy. Zobaczcie, jaka tu jest menelnia w samym środku Benderów. Powiem ci, chytry, chciałem się tym przejechać. Weszliśmy przez tą bramkę. Chytry mówi, że mówi, jak nie idziesz, to nie jesteś z petardy. Zresztą tam było definitywnie napisane, nie wchodzić. Chytry, zobacz, jaki tam jest fajny opuszczony hotel. O kurwa, tu jest wszystko opuszczone.